Dlaczego tak się dzieje, że niektórzy zadowalają innych za cenę własnych potrzeb, preferencji i tego, co czują? Nie ma problemu, możemy zmienić ten termin, żaden problem. Anka, rocznica jest wasza, wtedy kolacja umówiona, no co ty oszalałaś? Pyszne, dziękuję, całe zjadłam. Dziewczyno, przecież ty nienawidzisz pomidorów. U podstaw bardzo często leży skrypt wgrany w dzieciństwie, a jak on powstał? Kontrola, krytyka, ocenianie to może sprawić, że dziecko bardzo szybko powiąże swoje poczucie własnej wartości z tym, co mówią i myślą inne osoby. Dlatego potem w dorosłości tak bardzo trudno nam znieść to, że ktoś może wyrażać niezadowolenie, a tak bardzo potrzebujemy tego, żeby cały czas ktoś nas aprobował. Modelowanie poświęcenia. Podziel się z siostrą, o jakie to miłe, że podzieliłaś się z siostrą, oddaj teraz to koleżance, taka miła koleżanka. Warunkowa miłość, kiedy wysyłamy sygnały uznania i akceptacji tylko wtedy, kiedy dziecko rezygnuje z wyrażania własnych potrzeb i emocji. Wiedziałam, że chcesz jeszcze zostać na tym placu zabaw, ale udało ci się powstrzymać łzy. Nic nie powiedziałaś, tylko grzecznie poszłaś z mamusią. No brawo, jestem z ciebie bardzo dumna. Brak przestrzeni do wyrażania swoich emocji.